I nie wiem, czy to błąd, że chcę je na chwilę, czy to w jedną stronę bilet. Obawiam się, że tak. Nie wiem, czy coś ze mną jest nie tak, że chcę 7 dam i tak na końcu zostanę tu sam. I nie wiem, czy to błąd,
że chcę ich aż tyle, ale nie, że pojedynczo, tylko wszystkie na raz.
Nie wiem, czy coś ze mną jest nie tak, że chcę 7 dam i w mojej głowie mam najlepszy świat. Daj mi jedną szansę, ona mówi do mnie 7 dam, siebie dam. Ale ja nie chcę ciebie, tylko więcej szans, żeby żyć. Wymarzyłem sobie stan, którego nie spełnię, więc skupienie mam na myśl. Nikt nie zabierze dostępu do marzeń. Jestem w VR-ze, projektuję sny. My chcemy żyć na poważnie, ej, nie chcemy się bawić, ej, ej. A zaraz chcemy się bawić, nas już nie da się naprawić, ej. 4 na 4 jest w aucie, 7 dam i ja sam paradoksalnie, ej. I jestem szczery najbardziej, trzymam plan, jakbym miał zaraz walkę.
Nie chcę kłócić
się, już nie chcę walczyć. 14 dłoni na mnie i niech robią co chcą.
I tak to tylko sen, w życiu inaczej jest. Tam zawsze chciałem dla nich miły być fest.
To nie chciały mnie, bo może to błąd był. One nie lubią, gdy chłopiec za dobry. Książki mówiły, że lepszy jest zły. Filmy to samo, lecz to już nie film, to życie. One nie muszą mnie kochać, już nawet na to nie liczę. Ej, ej, liczę na siebie i liczę ich 7 i w sumie to nie wiem, czy to błąd, że chcę je na chwilę, czy to w jedną stronę bilet. Obawiam się, że tak. Nie wiem, czy coś ze mną jest nie tak, że chcę 7 dam i tak na końcu zostanę tu sam.
I nie wiem, czy to błąd, że chcę ich aż tyle, ale nie, że pojedynczo, tylko wszystkie na raz. Nie wiem, czy coś ze mną jest nie tak, że chcę 7 dam i w mojej głowie mam najlepszy świat. I dalej nie wiem, czy to błąd, że chcę je na chwilę, czy to w jedną stronę bilet. Obawiam się, że tak. Nie wiem, czy coś ze mną jest nie tak, że chcę 7 dam i tak na końcu zostanę tu sam.
4 rano, aha. Dla mnie to czwarta w nocy, niektórzy już wstają, aha. Zmiana się kończy, muszę rozejrzeć się za zmianą, aha. Mówią dzień dobry, a ja do nich mówię dobranoc. Ja do nich mówię dobranoc.
4 rano, aha. Dla mnie to czwarta w nocy, niektórzy już wstają, aha. Zmiana się kończy, muszę rozejrzeć się za zmianą, aha. Mówią dzień dobry, a ja do nich mówię dobranoc. Ja do nich mówię dobranoc.
Chcę zaufać biologicznym zegarom, a nie reklamom, co się uśmiechają do mnie. Dziewczyny poszły już spać, bo zaraz już wstają, by zarabiać siano godnie. Nie to co my, my robimy rap, tylko spełniamy sny. Czy to problem? Dzień dobry, dzień dobry, dobranoc, dobranoc, dzień dobry. Czy to jakiś problem? Zdarzyło się grywać koncerty w nocnych klubach, w których jadą, jadą, jadą pośród oparów alkoholu trzeźwy. Później się kładłem o 4, 5 rano. Kiedyś mówiłem, że ktoś musiałby mi zapłacić, bym przyszedł w takie miejsce. Wtedy nie wiedziałem jeszcze, że wypowiadam przepowiednie. 4 rano, aha. Dla mnie to czwarta w nocy, niektórzy już wstają, aha.
Zmiana się kończy, muszę rozejrzeć się za zmianą. Aha. Mówią dzień dobry, a ja do nich mówię dobranoc. Ja do nich mówię dobranoc.
Pierwsza, druga, trzecia, czwarta rano, aha. Dla mnie to czwarta w nocy, niektórzy już wstają, aha. Zmiana się kończy, muszę rozejrzeć się za zmianą, aha. Mówią dzień dobry, a ja do nich mówię dobranoc.
Ja do nich mówię dobranoc.
Może kiedyś im powiem dzień dobry. Puszczam to o 4 rano, bo jutro zrobię się mądry. Nie wiem, co nas pisano, ale to pewnie ze złości, a jej blisko do miłości. To ja piszę tutaj zwrotki, mam parę rozkmin, ale już 4 rano, aha. Dla mnie to czwarta w nocy, niektórzy już wstają, aha. Zmiana się kończy, muszę rozejrzeć się za zmianą, aha. Mówią dzień dobry, a ja do nich mówię dobranoc. Ja do nich mówię dobranoc. Dobranoc.